Jaros! Kuba! Wołaj go, mój aparat tu jest. Dać mu go do, dać mu go do wewnątrz? Dać ci do wewnątrz?
Nie, mówi, że kliszy nie ma.
Wyłączony jest. Tylko kamera wyłączony jest.
No wiem, wiem. Nie wiem. Jak wywołam, to zobaczę.
Moje najlepsze zdjęcie z tego rajdu.
Kurwa. A arpiony masz?
Nie. Nie, wtedy wyłem.
Albo ty jęczałeś.
<laughs> Ja wtedy wyłem.
Czyli na tym odzyskałeś przytomność, tak?
O, będziesz testował słupki.
Michał Jaros, pozdrawiamy Cię serdecznie, wracaj gościu szybko do zdrowia, gdyż brakuje Cię tutaj na trasie.